Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Czekaj, czekaj, czekaj. No dobrze. Nagrywa się. No, mój tato sprawdzi, czy osiemdziesiąt kilogramów da radę wycisnąć. Już po siedemdziesiątce człowiek. Wkrótce będziesz ile miał lat?
Kończę siedemdziesiąt dwa za parę dni. Dobrze?
No, no elegancko. Gratuluję. Jak będziesz przychodził regularnie ćwiczyć, to jeszcze stówkę leciutko wyciśniesz.
A dziękuję.
No i wiadomo, póki mam geny, tak. Także specjalnie tatę zawołałem, żeby pokazać, że my mamy genetyczne predyspozycje do wyciskania na ławce, tak? Że te moje rekordy się nie podziały znikąd, tylko po prostu mam po ojcu predyspozycję do wyciskania, tak?
No w sumie, jak byłem młodszy, wyciskałem sto pięćdziesiąt kilo. Nie ćwicząc tak
Z ulicy.
z, z ulicy. A jak wchodziłem gdzieś na siłownię, to tak jak weszłem w, w, w pełnym ubraniu, nakładałem sobie na sztangę te, tych talerzy dość sporo.
Usiądź, pokaż się.
No i wzbudzałem podziw, że taki człowiek bez rozgrzewki, bez w ogóle bez e, przygotowania na, na zimno wszedł i wycisnął sto pięćdziesiąt kilo. Brałem też z, udział w zawodach e, w, Zjedno, w Zjednoczeniu e, Katowickim Holdingu Węglowym. Zajmowałem pierwsze, drugie miejsce w siłowych zawodach z wyciskaniem ciężarka i innych tam sport, takich sportach.
Ketla, tak?
No tak.
No.
W Katowicach na, pracowałem na kopalni, to zaliczałem się do, do, do czołówki najsilniejszych ludzi.
No, to gratulujemy.
No, dziękuję.
No, piona.